Jedno z zakoli Odry, blisko Wrocławia, 15 minut pociągiem. No i kawałek spaceru. Piękne miejsce. Gdzieś w tej okolicy zamierzam rozbić obóz na dzisiaj, żeby spędzić nockę. No chyba już ostatnią nockę w terenie w tym roku. Nie było ich za dużo. Były raczej takie bardziej rodzinne, a dzisiaj samotna. Temperatura zależy od nasłonecznienia danego miejsca, bo z jednej strony kapie z drzew, z drugiej strony jest taka mgiełka przysłaniająca słońce. No a jak wejdziesz w cień, to mamy coś takiego. I chrupie pod butami. Ale jest pięknie, końcówka roku, pogoda ideolo, zero wiatru. Powinno być naprawdę fajnie. No gdyby nie to, że wiem, jak blisko jestem wielkiego miasta, to naprawdę można by było mieć wrażenie, że wyjechałem gdzieś mega daleko. Jest fajnie. Jestem tu pierwszy raz w tych rejonach. No właśnie dotarłem na docelowe miejsce. Właściwie to je wybrałem, bo nie miałem jakiegoś konkretnego celu. Blisko wody, blisko lasu. Teraz czas się rozbić, bo jest już przed 14, a nie chcę na ostatnią chwilę tego robić. Chcę sobie po prostu umościć fajną nockę, to ma być po prostu przyjemne miejsce. No i tak, chata stoi. Teraz tylko przygotować ognicho i chill. O to chodziło. Chałupka. A tam za mną woda już. Będzie zimna nocka na pewno, ale jestem na to gotowy. Po to tu przyjechałem. Jest 29 grudnia 2024, 15:15. Tutaj Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Robimy pomiar temperatury. Jeszcze jest powyżej zera, ale zaraz zjedzie. Będziemy mierzyli. A tam gdzieś za mną już nie będzie widać ani słychać. Właśnie łabędzie przeleciały parka. A to jest kwintesencja mojego ognicha.
Oczywiście każdy ma tutaj swoje patenty. Moim patentem jest ułożenie takich dwóch kłódek, a na nich rusztu z mniejszych gałęzi. Zaraz tutaj coś, co jest kwintesencją, jeżeli chodzi o sprzęt. Właśnie połupałem trochę sucharów i zaraz je tam ułożę i rozpalam ognicho. Pewnie teraz nikt mi nie uwierzy, że obyło się bez denaturatu. Ale w co tu wierzyć i komu w obecnych czasach? Tu się już materiał porządnie rozhajsował. A zaraz w ruch pójdzie na smalczyku bigos domowej roboty od taty. Pozdrawiam cię, tato. Good morning. Jest 7:40. No to będzie jakieś prawie 11 godzin, jak jestem już w namiocie. Rekord kosmosu. No ale co? Nocki najdłuższe, dnie najkrótsze teraz. Dzisiaj jest 30 grudnia. O, i tak już się wybudziłem. Teraz ostatnia rzecz, na jaką mam ochotę, to oczywiście wyjście z tego śpiwora. Nocka była spoko. Jeszcze nie wyciągałem głowy z namiotu. Na razie w ogóle ze śpiwora nie wyłażę. Na szczęście jakoś tak nie przycisnęło mnie w nocy, nie miałem potrzeby wstawania. Teraz jeszcze jest też w miarę. Herbatka tutaj czeka w namiocie. Zaraz będzie pierwszy łyk i pewnie wtedy trzeba będzie wstać. No plan na dzisiaj jest taki, żeby tu trochę jeszcze posiedzieć. Bo przypuszczam, że będzie jeszcze bardzo ładna pogoda. Rozpalić jeszcze ognicho, trochę pokontemplować tą przyrodę. No i zwijka do domu. See you later. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej podaje pierwsze pomiary z wewnątrz namiotu. No to woda nie zaczęła zamarzać. Nawet te tam 400 ml. No to w namiocie jest na lekkim plusiku. A co na zewnątrz, to jeszcze się okaże. No to nabrałem odwagi, żeby spojrzeć na świat.
To jest świat. No minus jest. Tylko ciekawe ile. No jeszcze bez porannego makijażu, ale właśnie wstałem. Tak tutaj wygląda chałupa. To zaraz jeszcze pokażę wam o moje ognicho. No i co, zaraz rozpalam. Jeszcze zamierzam trochę posiedzieć, na pewno jakieś śniadanie zjeść, kawy się napić w ogóle. No i się rozruszać. O, to szybka robota była, szybciej niż się spodziewałem. Także zaraz niech tu się trochę żaru zrobi, zaraz to zmienię troszeczkę, położę kratkę, patelnia i jedziemy, i kawusia. A co do temperatury, wydaje mi się, że jest dosyć ciepło. No na pewno jest na minusie, bo to widać po tym szronie. Chociażby i tam, na namiocie, no wszędzie właściwie. Ale wydaje mi się, że więcej jak 1-2 na minusie to nie będzie. No, jako że ogień był spory, to pierwsza poszła woda na kawkę. No i teraz już dochodzi tutaj bigosiński. Będzie jedzonko zaraz. A jeszcze tak a propos kwestii sprzętu. To tutaj jest na ognisku stoi coś, co ma ponad 20 lat. Jest to kratka malarska, która jeździ ze mną już ponad 2 dekady na ognicha. Wygląda jak wygląda. Wygląda tak. Ale nie zamienię jej na nic innego. To jest historia. Ta menacha jakieś 25 lat. Ten kubek tyle samo. A reszty nie pokazuję, bo to nowe graty. No to nie sztuka mieć nowe, nie? Sztuka stare zachować. No już po śniadanku. Jeszcze dopijam kawę. Pogoda dzisiaj delikatnie już się zmieniła. Rośnie temperatura, to po pierwsze. Po drugie, jest trochę wiatru. Już jakieś takie pierwsze delikatne podmuchy były, jak się kładłem wczoraj. Tam gdzieś koło 21 wchodziłem do namiotu.
Potem nocka była spokojna i tak nad ranem już zaczęło delikatnie tam powiewać tropikiem. No i tutaj właśnie też widać po tym dymie. Przed chwilą siedziałem tam z drugiej strony, ale waliło mi prosto w oczy już. Musiałem się przesiąść. No i co teraz? Na pewno tu sobie jeszcze trochę posiedzę. Nie ograniczam jakaś konkretna godzina powrotu, ale myślę, że po prostu z godzinka przy tym ogniu pogapię się, zacznę zwijać mandżur, co pewnie też trochę zajmie. To na stówę po powrocie do domu będzie dosuszanie namiotu. Na pewno będzie dosuszanie śpiwora, bo śpiwór jest wilgotny, szczególnie w okolicach twarzy. No, temperatura taka już na granicy zera. Ha, tu co widzicie, to zapisane godziny odjazdu pociągu. W razie jakby mi padł telefon, mam tam jeszcze trochę baterii, no ale jest zimno i wiadomo jak to jest, nie? No i co? Zjedzone, kawka wypita. Jeszcze takie krótkie podsumowanie tego wyjazdu. No, ogólnie cieszę się, że w ogóle się wyrwałem, bo już miałem bardzo długi czas takiego siedzenia i szukania tak naprawdę tego pretekstu, żeby się nie wybrać z domu. No i padło na tego 29 grudnia. No, przewidywana pogoda była ładna i rzeczywiście było sucho, nie padał śnieg, nie padał deszcz. Przede wszystkim deszcz nie padał, bo tutaj to byłaby największa dupuwa. Kładłem się do śpiwora wczoraj około 21. No, śpiwór okazał się ogólnie super, bo to była taka pierwsza nocka w tych warunkach. Natomiast wsadziłem też buty do śpiwora. Buty były nieźle zmarznięte, więc trochę mnie tam chłodziły w okolicach łydek, stóp i początkowo myślałem, że będzie mi zbyt już zimno. Jeszcze się tam gdzieś tak przebudzałem koło 22, 23 i chłodno w stopy dosyć było. Nie bardzo zimno, ale jednak był taki dyskomfort i myślałem, że no im dalej w noc, tym będzie gorzej. I już szukałem ocieplaczy, bo wydawało mi się, że wziąłem, ale niestety przed wyjściem je wypakowałem z plecaka. I te chemiczne dwa ogrzewacze by załatwiły nieźle sprawę, bo bym po prostu wsadził je sobie gdzieś tam w skarpetki i myślę, że to byłoby bomba. Natomiast ku mojemu zdziwieniu obudziłem się gdzieś tam w środku nocy i okazało się, że już mi jest ciepło w stopy. Pewnie te buty się też ugrzały, no i cały się tam porządnie zagrzałem. Także do rana było super. Przydaje się poddupnik w takich warunkach. Właściwie bardziej pod kolana niż pod tyłek, bo to dużo przy ognisku robiłem wczoraj, szczególnie, że było chłodno i siedziałem blisko ogniska. Właściwie klęczałem.
Krzesełko, siedzę teraz na nim, rewelacja. Oczywiście dodatkowy gadżet, no ale to nikt nie mówi, że ten biwak będzie ultralight. Mam tutaj parę gadżetów takich, które powiedzmy zwolennicy ultralightu uznaliby za zbędne kompletnie, ale nie mówiłem, że tak ma być. Lubię komforcik, więc jest ok. Tam pokazywałem kilka takich sprzęcików, które mam starych. Nie było nic o siekierze, którą zabrałem. Na to jeszcze przyjdzie czas. Tak pokrótce jest to odrestaurowana przeze mnie stara siekiera, mniej więcej 60-letnia, głowica plus minus, z kuźni Gränsfors Bruk szwedzkiej, takiej dosyć znanej w tym światku teraz takim outdoorowym. No miałem okazję być w tej kuźni kilkukrotnie w zeszłym roku i rozmawiać z kowalami. No i udało mi się gdzieś tam na jakimś targu staroci na rupieciarni kupić nie jedną zresztą głowicę, bo to się głównie zajmuję akurat w wolnym czasie. Przez ostatnie kilka lat odrestaurowuję siekiery, więc jeżeli natchnie mnie znowu na nagrywanie, to myślę, że kolejny materiał będzie już związany bardziej właśnie z jakimś konkretnym modelem, z historią, bo to jest ciekawy temat, przynajmniej dla mnie, i tym chciałbym się dzielić na co dzień. Cieszę się bardzo, że mi się udało wyrwać. Ostatnie chwile spędzam sobie tutaj już przy ognichu i za parę minut powolutku już spakuję całą resztę, ogarnę ten ogień i spokojnym spacerem na stację. Także dzięki za towarzystwo i oby do następnego.